Marcin Gierek, dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars, także zostawcie łapy w górę, subika zostawcie, no i jakby jak chcecie kolejny odcinek z Brawl Stars, pięć łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej gierki. Mam jedenaście tysięcy pucharków ponad, także dobra, zacznijmy sobie pierwszą giereczkę właśnie, także lecimy. Dobra, dobra. Cyk, cyk. Spierdzielaj ode mnie. Dobra, tą pemki już nie ma. Jeden, jeden ten, jeden zadymiarz. Yy, już go pozbyliśmy się jednego zadymiarza. Tutaj mamy jakieś parki psiki, to zbierzemy oczywiście. Yy, tam też mamy jakiegoś parę psika i bita zaraz yy, pokonamy. O, tego też już nie ma. Tam jest B, B <laughs> już też nie ma. Także widzowie. No rozpierdzielamy ogółem konkurentów. Także no już mamy sześć par psików. Tam mamy jeszcze siódmego z tej B. Także jest dobrze. Ogółem mamy siedem tysięcy ponad hapsa. Tutaj mamy jakiegoś, co to jest, broka. No, no dwadzieścia parę psików, ale on nas nie rozpierdzieli. Nawet nie ma takiej opcji. Także wiesz, że możesz nam o, o. Dobra, my Edgar to, to, to na luzie. To na luzie Edgar roz, rozwalimy. Także patrzcie, on się sam zaraz to rozwali. Patrzcie, no on, on nawet nie wie co robić. No dobra, rozwaliliśmy go. Zdobyliśmy pierwsze miejsce. Jakby plus dziesięć pucharków zdobyliśmy. Także jest dobrze. Dobra, jeszcze jedną gierkę sobie pogramy. Jeszcze jedną bitewkę. Znaczy jeszcze dwie może, coś takiego, bo ten odcinek nie chcę, żeby też był za krótki ogółem. Trochę nam się ścina. Nie wiem dlaczego, ale dobra, nieważne. Że, także ten. Lecimy. Lecimy tutaj jakiś awk. Chłop na awku siedział przez chwilę. Ale dobra. Co tam mamy jeszcze? Tutaj mamy Edgara. Znaczy tego, no nie Edgar, tylko tego, tego, kurwa, nie wiem. Nie pamiętam jak ten zadymiarz się nazywa. Ale kurde, chłopie, co ty robisz? Weź mnie zostaw. W ogóle. Ja od ciebie uciekam, bo miałem mało hapsa. Także Leon zniszczył Bula. No bo to tutaj mamy, co to jest ten ból? Kto to jest? To jest ten, o Jezus Maria. No niestety nas ból rozpalił. Także, no niestety, dobra, gramy od nowa.
Gramy jeszcze dwie bitewki poza tą, albo jeszcze jedną, zobaczymy. Mam nadzieję, że teraz, no wiecie, będziemy chociaż drudzy, bo, bo, bo trzeba pokazać tym małym zadymiarzom, kto tutaj rządzi. O kurwa, na sprawie. Ta żania Snatnita rozwaliła. Żeby spokojnie, kurwa widzowie. Tu mamy B. A, ta B nas dobrze, dobrze uszkodziła. Dobra, może tylko rozwalimy. Może nam się uda rozwalić gopa. Nie, nam się chyba nie uda go rozwalić. Widzowie, internet szwankuje. Znowu. O kurwa mać. Ale nas poskładał. <laughs> Minus trzy, widzowie, nas coś nie idzie właśnie. Dobra. Teraz, teraz musimy pierwsze miejsce zdobyć, bo nie, no bo lipa jest ogółem straszna. Jakby... Nie wiem, czemu mi to zawsze tutaj przycina. No może od telefonu, to jest wina telefonu. Ale mam dobry telefon, widzowie, mam Samsunga A pięćdziesiąt dwa S pięć G, powinien nie tak nie powinienem przycinać w ogóle. Dobra, Colt tam jest, kurwa. No ja, co tu się dzieje, widzowie? Nas roz, rozwalają. No minus cztery pucharki, żeśmy stracili teraz. Dobra, może weźmiemy jakoś... Weźmiemy i... Nie wiem. Innego zadymiarza może. Kogoś... Ten... Coś, jakieś monetki dostaliśmy, plus trzy pucharki tylko. Lipa, lipa. Dobra, widzowie, yy, będziemy sobie inną postać po prostu. O, osiem bita, nie, osiem bita na osiemnastym rangu. Także to może być dość lipa. Yy, to weźmiemy sobie Gusa. Gus dobry zadymiarz jest. Bo jest na dziesiątym rangu, także trochę co go nie, nie ten, dobijemy do niego właśnie. Yy, jeśli chodzi o to. Yy, także dobra, lecimy. Dobra, tutaj mam jakiś afecz, awka. Chyba. Nie, to nie jest afek jednak. Ty skurwysynie. Proszę mnie tutaj zostawić, tak? O, cicho, nie? So, przepraszam, tak przeklinam, sorry, sorry, powinienem. Dobra, tutaj mam Mortisa. Leon tutaj idzie. Proszę się ode mnie, Mo Leon, odpierdzielić. Tutaj jakiś chłopie w krzakach, tylko nie mogę trafić coś. No tak strzelam, strzelam. Pewnie zaraz ktoś mi z krzaku. O, wiedziałem, że tutaj jesteś, chłopie. Ja pierdzielę. Plus jeden. Dobra, jeszcze jedną ostatnią se giereczkę zagramy w, w Brawl Starsiku. Ostatnią bitewkę i będziemy kończyć. Także zostawcie pięć łap w górę. <coughs> Sorry, to będzie kolejny Odcinek z Brawl Starsika. Także tutaj mamy jakiegoś zadymiarza. Dobra, nie będziemy go atakować, zbierzmy sobie parę psiki. Parę psi. Zbierzmy parę psiki. Już mamy pierwszego parę cubesa. Ten, ten dzisiaj tutaj drugiego widziałem ogółem, ale nie wiem. Może mi się przywidziało coś takiego. O, tam, tam jest, są dwa. Tylko że chłop jakiś jest przy nich, no my go rozwalimy. Patrzcie. Patrzcie, już chłop leży. O kurde, ty, zaraz ja będę leżał, nie chłop. Gdzie on jest? Dobra, chłop was olił. Postanowił, że no nie będzie y, ryzykował. Tutaj mamy kruka. Z krukiem to ja nie chcę się bawić za bardzo. Tutaj mamy papyrka, ja z papryki to ja mówię, nie chcę się bawić. Kuźwa. Dobra, chłopie, co ty robisz w ogóle? Nie, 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 nie staj. Zostało pięć zadymiarzy i każdy pewnie w krzakach jest, on mnie goni ten. Eee, co on zrobił? Kurwa się stel... Przy... Chłop się przeteleportował. Ja cię lubię. Dobra. Plus trzy pucharki, ranga piąta, piąte miejsce. No i dobra, widzowie, dwadzieścia e, żetonów. No i będziemy kończyć, widzowie, ten odcinek. Zaraz. Plus cztery pucharki dostaliśmy. Pięknie, dobra, widzowie, moi kochani widzowie, będziemy kończyć odcinek, bo no, już pewnie ponad dziesięć minut nagrania, także po prostu będziemy kończyć, także no. Jak chcecie następny odcinek z Brawl Starsa, to napiszcie albo zostawcie pięć łap w górę. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału i zostawienia lajeczka pod filmeczkiem. No i zostawcie suba, jak wam się ten odcinek spodobał, bo, bo wtedy nie umiecie kolejnych filmów na tym kanale, także zostawcie subskrypcję. No i będę wam się z nami żegnał już, także trzymajcie się, do następnych filmów, elo i cześć.